Szkocki konfident, jak powiedzieć, tak? Monitoring, co tam kurwa przy garażach robisz? Betoniarki mojej mamy proszę odwieźć i wypierdalaj. A jak na schodach się ich przyczaję, masz klamkę, to się w dupę wsadzę i odpalę, paruwo. Tutaj poczytaj licznik, poczytasz? Albo te są na ten, na, na wodę, tylko trzeba schakować najpierw telefonem. Co, mordeczko? Zobacz, tutaj poczytaj tego Q R. Masz ketaminkę czy ketanol? Ty, Dawicka ruro. Morfinkę ma. No w szpitalu morfinkę podaje się ludziom. U mnie nie umierali. Niby uchal. Oni bronx sobie zrobili. Alkoteka. Disko, disko będziesz mieć. Koreszczek paruwo. Nie robię. Giełki zapierdolnęli, straszy ludzi tutaj. Ja tak się dzieci nie boję cię pierdolę w ten łeb, to byś się ginem zawinął. U brata, a brat za robotę lata, co? Takie głupoty piszecie i rodziny w to jeszcze wciągacie. Do żabiary cię wsadzą, albo do penioniary, szkła tam nawpierdalają i będziesz się kotłował. Musiał mordę pociąć jak pierdolnięty popek. Koleżko. Zobacz, tak wygląda bez okularów. Paruwo ty. A tamten. Od Dagmarki koleżka. Burdel mama. Uważaj z kim tańczysz, bo to może być twój ostatni taniec tam na, na brudnie też. A na szmulka to się dojadu raz zrobię, tam takich dragów nie lubię. Nauka jazdy. Dobry wieczór. Jak się czujesz, paruwo?
A na każdego kozaka, kozaka to jest jeden, wiesz, grzybiarz. Masa najpierw na broń, później w kolonkę można przeciągnąć. Ten od frajerów wszystkich wyzywa, szpilka. Tatuaż se pierdolną świr węża. Tamten jak on tam? Adonis, co się z tym Rutkowskim idiotą. Rutkowski wygląda kurwa jak idiota, pierdolą sobie fryzurę i się lansuje. Tak samo Makłowicz. Najpierw ma układy tam w tym, robi zabójstwo, a później pieniądze bierze od rodzin, że on jest taki śledczy, układy ma. To się karma nazywa, parłocy. Postrugasz tutaj, ty? Oba, taki pasek, ten trzysta na godzinę trzeba jechać. A tu na skrzyżowaniu mówię, tutaj na Sikorskiego dziewięć takie wypadki, jestem nagrany na kamerach. Jak trzy auta się pierdolnęły, a nasiada swoim prywatnym jechał wycieczkowcem. Nawet się kurwa nie zatrzymała gruba. Kierowca z bombowca. I tamta pijaczka, co koło Gosi się Mikołajczyk kręci. Fotograf wielki. I na górze tylko szykani trzydzieści lat. Dziwny pan nadaje, tak? Paruwa. Policjant jakiś pseudo. I sprowadził. Ja roz... przywiozłeś to truchło, coś mi, że jakieś schody zmywałem. Ja zmywałem, bo rzadko po nich chodzę. Aj, aj, aj. Co ja się będę pruł? Kto wie, to wie. Strefa jedenaście odwiedzisz. Do gazu pójdziesz albo do... Nie, klemy na jeta ci założą. I dwieście dwadzieścia podłączył, będziesz skwierczał. Jak się czujesz, paruwo? To mu w komin poszło niby. Wentylacji nie ma. I tylko czynsz podnoszę. Bo Ukraińcom opierdalają chałupy. A ludzie później mają gdzie mieszkać.
Dlatego będziesz pobierany za to, co robicie. Tam, bo ja na Ukrainie to przyjechali, kurwa. Dzieci. Złotem się powieszali. I za kolanko, za rączkę. Klawy klikniesz ten. Dasz suwak? Klawy. Pożej jakieś gówno, dobra. Puh. Że ja w Boga wierzę. Jehowy jak mnie nasyłają z Q R-em. Czy u mnie Ukrainki mieszkają? Czy u mnie rowery są kradzione? Kupię samochód. To? A ile masz pieniędzy? Tutaj fafik jest od sowy też. A pod siedemnastką mieszkaniu Dania Sikorskiego sprzedać, to po chuj tu chodzisz? No to do ten. Nie mogę powiedzieć, kto to jest. A przybrany syn to taki łobuz. Ja mu to źle z oczu patrzy. On teraz w ochronie w szpitalu robi. Zdjęcia robił. Tato w śpiączce był. Z rurkami to mu zdjęcia ktoś, ktoś napsykał. Ja powiedziałem, a ja co robiłem, to robiłem. Byłem łobuz, teraz jestem grzeczny, narkotyków nie zażywam. Modlę się codziennie, aby, albo się nie modlę, ale myślę sobie o ludziach dobrych. Mówię, co łaska? Chcesz piątaka od cwaniaka? No nie masz, masz piątaka dla cwaniaka, cwaniak tu mieszka jakiś mordo? Na górze mieszka. Pseudopolicjant, a pod dwunastką konfident. I pod dziesiątką, następny. A w kredyt to nic nie weźmiesz. Nie możesz męski obskoczyć. On we wrotkach siedział. Idiota. I kto to zdjęcie pozwolił wam zamieścić moje? A pojechał ten. Wiolką fioletową po ormowcu. Elektryk. Tutaj przychodzi, kiedyś go przyciąłem w piwnicy. Naprawiał. Dobra, jaki ten. Szwedzki walking. Walkie-talkie. W banku byłeś ty? I tam w banku. I chuj, chuj, on ko, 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 kredyt ma, to on zamyka teraz. Tam to nie chciał papierów po, po, po angielsku. To się trzeba uczyć języków w ogóle.
Chociaż jakimś obcym językiem wypadałoby władać, co? Jak się pracuje w takim przykład pierwszy oddział umów międzynarodowych, oba. Teraz wszyscy taszy asi. Oba. Co ci, córka ci się puściła? Bo tu ja widziałem z brzuchem. Myślałem, że inaczej, ale to jest jak jest. Nie denerwuję się, bo to nie ma sensu, to i tak nic nie zmienia. Wzrost piękności szkodzi, jak tu się powiada, po mojej chorobie to jestem skazany zresztą. A Dąbek to jest na Europę. A teraz dyrektor. Kubek mi ukradli, pojechałem tam wózkiem, on mi da jakiś kubek do herbaty. Co ma jakiś kubek do herbaty? Tam łazi wielki ten kierownik. I Rysiu Brysiu. A pani mi powiedziała, że no, no ma papiery, tasuje, bo to nie z ludźmi tasować. A sam po swojemu jest. A Rysiu Brysiu tam, kurwa, bo baby to się nie powinien wpierdalać. Bo pasnął ciecia, to, to ma farta, że mi się nie chciało. Zleciał z tego taboretu. Mówię, dzisiaj mam takie czuję czasem. A czasem lubię być w towarzystwie fajnym. A czasem lubię być sam. Tam z koleżkę poszliśmy do tego kościoła. Msza za Rakockich. I trzeba zmienić ołtarz, bo jest ze sklejki. Za czyje? Zamszowe? A znam paru księży fajnych. A paru takich, większych to jest takich fajnych. Ja się nie boję. Przyjdziesz tutaj, ci powiedziałem. Będziesz miał ku, ku, ku. Ja się otworzysz drzwi nawet. A strzał wyłapiesz, to cię tam jeszcze poprawię i zadzwonię na policję. A ja powiem, bo przewrócił się. Wyzywał mnie tutaj. Hakuje, paruwa. I pewnie narkotyk gdzieś ma w piwnicy. Albo po czternastku, albo po trzynastku. Cieć. Broda. Fryzurkę sobie pierdolno. Ciemne okularki. On pracuje w ten. W urzędzie, nie, do urzędu miasta.
I pornuszki kręcą. Ja się nie chcę denerwować, ale kiedyś się po, po ciemnicy strzała włapiesz i nawet nie będziesz wiedział, skąd przyleciał ten strzał. Bo ja mogę być bardzo niebezpieczny, ale raczej staram się być fajny koleżka. Tylko fajnych ludzi. I namawia się złego, a później się piersi strzela, z ucha strzela się. Prawda? A, to nie wiem. Ja mówię, poza pani zła schody. I chcę zmywać, co łażę po nich cały czas. Pani już swoje się nazmywała w życiu. Ale to powinien z nim porozmawiać, przyjechać i Bęcki komuś ja pomógł chęcią. Moja mama siedemdziesiąt dwa lata, a dogina. No nie powinna w ogóle pracować. To pracuje, bo lubi pracować i z zwierzątkami. Się zwierzątkami, a tamta pinda przyjechała. Tam było nagrane. On mówi, to się nagrywa. <laughs> Moja mama mówi, podałem nadzieję. Tam Dawicka wrzucała żarło przez siatkę. Się idzie, się pyta, czy można, czy się daje. A tamten idiota z boku. A jak ja byłem, to taki cichutki był. A tak to się sapał. Czy to schronisko jest zarejestrowane? Nie jest schronisko taki opieka. Bo najpierw bierzecie zwierzątka, później je wyrzucacie, jak podrosną. Albo tak jak wnukie wyrzuciliście, skurwysyny. Na rozpłód wzięli. Oba. Przyjechał ten. Kto to przyjechał? Nie wiem, kto to przyjechał, tego wielką na wypasie. Mm-hmm. Do Kamili ktoś przyjechał? A nie, to sąsiad. Sąsiad by ich gonić, tych komandosów. Lać ich, tylko by fruwali. Zasrańce. Ja on pracuje, mnie nie interesuje.
Ja wiem, kto tu mieszka, kto w Wyszkowie, kto nie powinien tu w ogóle być. Nie tylko w Wyszkowie, w Polsce. Głupi ten Cejrowski. On za Trumpem jest. No, pizda. To własną, własną żonę zgwałcił. A później, jak to można żonę zgwałcić? W wielu krajach, w wielu więzieniach, z czego nie jestem dumny, ale udało mi się to przeżyć. Jak bo tam, że <laughs> jak jesteś niegrzeczny i wpadasz w układy, to później musisz pierdać jak jakiś karzeł. A jak jesteś niedobry, to tam jest taki na tym. Na YouTubie film, filmik taki. Siedziałem z tym jednym w śledczaku. Jeszcze można jak pocięty. Bo najlepiej to siedzieć, bo po co pracować? Mnie to na, na zdrowie te więzienia wyszły. Ale pedofile mają takie kurde czasy. Mm. Czy koleżka <laughs> się rozmawiał z sianem. Kręgosłup mi strzelił, to co tam? Nie skarżyłem się tylko, nie, no bo co tam mógł, mógł powiedzieć? Do lekarza poszedłem, ale się nie skarżyłem. Mi rury przykopali. Łysa pała nasiada pedofil. Razem z brodą, a później po karetkę zadzwonili, że niby ten, czymś przywróciłem, ten pieniądze wszędzie pożycza. A na tych YouTubach, na tych podcastach sporo jest na temat takiej bułka i spółka właśnie tam sporo jest. Ja mówię głośno wyraźnie, ja nie mam co nic do ukrycia. Ja swoje przeżyłem, tylko mierzi mnie to, że nikt z tym nic nie robi, z takim ścierwem. Kamila mówi się, bo albo ją steroryzowali jakoś, albo ona myśli, że jak pieniądze mają, to fajni koleżcy są. A to ciecie najgorsze takie. Głównie jeszcze ma trzy bumki, paska, Hondę taką na wypasie, kokainkę mi proponował. Później mówi, że bo co, bo za kokainkę to trzeba płacić, a przyjechała loba, wiola jaka, z dachem przeszklonym. Tutaj raz przyjeżdżał to. A gówniarza z po dziesiątki przysiąłem. Policyjne auto przyjechało, coś wylazł i podał im tam przez szybkę i w nocy. Przyjeżdżali sobie raz, on wychodzi. Coś podaje i odjeżdżają. Proszę, sobie się. Bo później wejść, wyjdzie. Podróż stoisz tutaj. To ty, Mitsubishi Wołomickie. Oba. On jest ten. Marcin z lasu, a jestem Rafał z Wyszkowa. A oto taki moloch, tam ludzi tam, te agencje wszystko mówią, że to obozy pracy są.
Ludzie się boją. Albo za leniwi są, żeby trochę poczytać. Jest wszystko na internecie, te regulacje unijne. Tamta pięć, tylko powiedziałem, że jest sto dwadzieścia stron. To proszę przyjść, proszę wszystko ściągnąć. A to jest drewno tikowe, którego takie parę ładnych metrów zginęło z piwnicy. Aj. No moim tacie wszyscy podrabiali. No tu na cmentarzu to mówię. Pieniądze biorą, nawet ten przekoszony jest, nic nie ten. Somalijczyk, on jest Somalijczyk, ma najnowszy iPhone. On był tu, był tam. Tu się zwłoki pali, tu się robi to, tu się robi tamto. Idiota pieprzony. Maciek, że za darmo, gąciarz, srąciarz. Następny influencer. Kurwa, normalnie. Szkoda gadać. Cóż. A to mówię, głęboko was wierzę w to, że was karma spotka. Prędzej niż się wydaje. I podsłuchują, z kim ja rozmawiam, o czym rozmawiam. Ale może też i fajnie to spotkać. Ale to się czuje od razu. Święty jestem, nigdy nie byłem. Ale to, co niektórzy robią, to po, to po prostu jest opad szczęki. A jak ja mieszkam, tak mieszkam. Choróbsko mi pozwala tyle. No i się powoli. Żebro mnie boli czasem, czasem i mniej boli. Deweloperką kogoś zlał z chęcią. A będziesz remont, to już powiedziałem. Cieciu z góry spod trzynastki. To dwa mieszkania, z dwóch mieszkań jeden zrobiliście. Wiercisz, to weź sobie lepianki na niepoświęconej ziemi, ulep gdzieś i zdechnij tam. A tam przy garażu powiedziałem, garaż to jest tylko do... Od, pieniądze oddałem, bo ja go muszę wyremontować. To jest jakieś autko kupię, może to macie prawo, ja zrobię i będę sobie jeździł. Jeszcze tyskie po tym, po Jurusiu zostało. Juruś Uruś. Bratek jest normalny, a ten to taki zjeb. Wziąłem wodę. Już muszę się albo komuś jest. O, tak się. Jedno tylko wypiłem, to sobie znowu wypiję.
A później sobie może porobię tego sernika, chociaż może dzisiaj albo jutro rano. Lepiej rano, bo rano się nie robi. Potem mister Brunet, brzuch go boli, to ci dupa zaboli, idioto. Beta at home. Parówy. No to już budę raz podpalili, teraz to z was, was powinni spalić w środku. Gambling to też jest taka choroba. Mm. Wszyscy fury na pasie, o pojechał ten. Amerykańska, amerykański ścigacz tego. Klawego. Bo ma jeden czarny, drugi srebrny. I Toyotę ma, i jeszcze jakieś inne gówno. I tu jego włości są, na włościach stoi u niego. To z klatki coś wylazło znowu. Tylko po cichu wylazł. Dobra, wystarczy tego nagrywania, trzeba to udostępnić.